Dzisiaj jest naprawdę pięknie. Wrzucę tą przebitkę, którą nagrałem przed chwilą z ręki. Słoneczko, 0 stopni, ale się nie topi. Także droga jest twarda, a wręcz jest zalodzona. Także trzeba uważać. Nie zakładam łańcuchów dzisiaj, bo jest chropowato. Chociaż jest dosyć dużo lodu, ale mam spuszczone powietrze z któregoś razu. Nie pamiętam, czy to jest nagrany ten wjazd, czy nie, ale mam 1,5 w oponach. No i jadę, wziąłem resztę tej pościeli, którą bierzemy do prania i jadę odwieźć do pralni, mam odwieźć kolejne dokumenty do biura, mam zawieźć części do mechanika, do UAZ-a, ale kurczę, nie mogę sobie odmówić tego, żeby pokazać ten widok. To jest coś niesamowitego. Nieprawdopodobny jest ten widok. To jest dokładnie to miejsce, o którym na filmie o pięciu drogach opowiadałem. I szedłem tutaj ze schroniska zielonym szlakiem w stronę pięciu dróg. I tutaj właśnie jest to miejsce, gdzie jest taka przestrzeń, z której widać właśnie tą panoramę. Babia Góra, tutaj pasmo Rysianki Lipowskiej, Skalite, Skrzyczne, Beskid Sport Arena, Czantoria. Tutaj nie widać akurat, bo musiałbym przejść kawałek dalej, ale tam jest całe to pasmo czeskie, Cieszyn, stąd widać. Coś pięknego. Niesamowite. Tutaj jest Żywiec. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem, że na te widoki nie da się napatrzeć, nie da się nimi znudzić. One są codziennie inne. Ja tak często nie miałem czasu na to, żeby na nie spojrzeć, mimo tego, że byłem bardzo blisko nich. Ten kanał powstał też dlatego, żeby po prostu czasem w tym całym wirze pracy, w wirze tego wszystkiego, co się dzieje, zatrzymać się na chwilę, popatrzeć, zachwycić się tym pięknem, które jest wokół nas, bo tego piękna jest więcej, nie tylko tutaj w górach.
Dobra, dość patrzenia na widoczki, bo jest robota do zrobienia. Natomiast tutaj chcę pokazać właśnie tą drogę dzisiejszą. To na szczęście się już wytapia, także jest fajnie. Natomiast ta droga potrafi być takim właśnie lodowiskiem. Ale teraz akurat jest w porządku, dlatego że zawsze gdzieś tam między kołami czy poboczem można się chwycić i można się złapać. No tak, żeby po prostu nie wpaść tam w tą przepaść. Dobra, lecę dalej, bo ja i tak dzisiaj trochę zaspałem. Także i tak mam lekkie opóźnienie, ale działam tak, żeby zdążyć. Kurczę, ale razi. Ale to nic, fajnie, niech sobie razi. Takie słoneczko może razić. Dobra, i teraz co dzisiaj? Dzisiaj jadę po te dokumenty zawieźć. Kolejne w ostatnim odcinku odwoziłem. Teraz do biura rachunkowego, wcześniej dokumenty techniczne. Jadę z pościelą. Remont już jest praktycznie zakończony, tam pokoje, reszta pokoi do dokończenia, do pomalowania i wchodzimy ze sprzątaniem. Sprzątaniem takim generalnym, takie sprzątanie generalne robimy 2 razy do roku, niezależnie od tego, czy jest remont, czy nie. Także teraz, jeżeli remont był zaplanowany, to to sprzątanie zostało przesunięte, bo już mamy grudzień. A zawsze takie sprzątanie robimy mniej więcej październik, listopad. Natomiast no, teraz przesunęliśmy, żeby po prostu sobie nie robić podwójnej roboty, żeby to fajnie, sprawnie poszło. Remont zrobiony, więc można po nim wysprzątać, a przy okazji zrobić właśnie tą generalkę. I taka generalka, tak zwana, czyli właśnie sprzątanie generalne, polega na tym, że czyści się absolutnie wszystko. Każdą najmniejszą fugę, każdą szparę, wnękę. Dosłownie wszystko. Nie ma miejsca w schronisku, które nie jest wyszorowane. Nie tylko wyczyszczone, tylko po prostu wyszorowane. Także do takiego sprzątania idziemy wszyscy. Nie ma tak, że jest jakaś sama ekipa sprzątająca, która przychodzi, tylko po prostu robimy to wszyscy. Dzięki temu cała ekipa cały rok ma zapewnioną pracę. No bo jeżeli jest mniejszy sezon, jeżeli nie ma obsługi turystów, no to w normalnych warunkach i w wielu miejscach tak jest turystycznych, że po prostu ekipa jest sezonowa. A tutaj udaje się po prostu, akurat mamy niewielką załogę stałą, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby utrzymać pełne wynagrodzenia i pełne etaty dla tych osób. Jeżeli chodzi o taką pracę w ogóle w schronisku, jak to wygląda od strony załogi, To zrobię też cały taki odcinek, bo to jest długi, na pewno będzie odcinek. Bardzo dużo różnych aspektów wchodzi. Można to zrobić szybko, ale tak naprawdę jest tam dużo rzeczy, które są po prostu ciekawe. Ale żeby tak nie zostawić Cię, drogi widzu, całkowicie bez żadnej informacji, to po prostu chodzi o to, że jest bardzo, bardzo, bardzo różnie. Nawet w jednym schronisku, takim jak nasze, kilka, kilkanaście razy do roku zmienia się układ załogi. Także jest to po prostu bardzo różnie. No niestety załoga też często, zwłaszcza jeśli nie jest stała, to jest po prostu rotacyjna, mocno rotacyjna, bo ludzie się po prostu dopasowują. Często to jest zderzenie z rzeczywistością, taka romantyczna wizja, która właśnie zderza się z realiami i to powoduje, że ludzie często przychodzą i po prostu po kilku dniach odpuszczają. Jeżeli chodzi o szukanie załogi, jeżeli chodzi o załogę stałą, no to po prostu mamy tak, że bardzo różnie w czasie roku to się układa. Czasami jest się w schronisku tydzień na tydzień, czasem 2 tygodnie na 2 tygodnie, czasem 3 tygodnie na tydzień, czasem tylko na weekendy. Po prostu jest to bardzo różnie, zgodnie z ustaleniami z konkretną osobą. A ja właśnie zjeżdżam spod pięciu dróg i znowu jest tu ślisko. Tu jest zacienione miejsce. <clears throat> Coś z gardłem, wybaczcie. I tutaj też tędy płynie po szlaku woda, zamarza, więc dodatkowo jeszcze jest jeszcze większe lodowisko niż normalnie na całym szlaku. Także tak to wygląda. Jadę do miasta, jestem ubrany w czystą kurtkę, czyste spodnie. To też cieszę się, bo nie muszę leżeć pod samochodem, żeby ściągać łańcuchy. Dlatego, że wiadomo, w łańcuchach nie da się jechać po asfalcie, przynajmniej prawnie się nie da, bo fizycznie da się jechać. Można jechać tak właśnie około 40 do 60 km na godzinę. Lepiej jest właśnie paradoksalnie jechać trochę szybciej niż za wolno. Jeżeli chodzi o jazdę na łańcuchach, jest to lepsza metoda jazdy. Natomiast prawnie nie wolno w Polsce jeździć po gołym asfalcie. W niektórych krajach są przepisy takie, że można przejechać miejscami, w Polsce nie można, nie można też jeździć na oponach z kolcami. Także za każdym razem, kiedy zjeżdżamy do doliny, musimy łańcuchy ściągać, pojechać do miasta, wracając założyć, żeby wjechać na górę, wtedy kiedy oczywiście jest taka konieczność. A jeśli zjeżdżam kilka razy, a często tak bywa, na przykład 2 razy po zaopatrzenie i raz wieczorem po kogoś, kogo przywożę na górę, to wtedy zjeżdżam 3 razy i wtedy za każdym razem muszę te łańcuchy zdjąć, potem założyć, więc w sumie 6 razy zakładam te łańcuchy. A no co, liczy się czas.
Gdyby się nie liczył, można byłoby sobie to robić, ale trzeba ze wszystkim po prostu zdążyć. No a dodatkowo, tak jak właśnie mówię, jestem ubrany, że tak powiem, na czysto, więc jeśli potem leżę w biłej czy w szczyrku gdziekolwiek pod tym samochodem, oczywiście mam zawsze jakiś koc albo właśnie coś nieprzemakalnego, jakąś plandekę, no ale mimo wszystko zawsze jednak się te ubrania ubrudzą w takiej czynności. Dobra, a jeszcze mówiłem, że jadę do mechanika i jadę do mechanika, który naprawia nam UAZ-a i wiozę mu części. Wiozę mu reduktor, bo będzie wymieniany. Mamy świeższy, fajniejszy, tamten już mocno brzęczał. W UAZ-ie diagnoza to pęknięte kule. Także kule są zamówione w firmie Tarmot, od której zresztą kupowaliśmy tego konkretnego zielonego UAZ-a. Także Tarmot będzie nam to wysyłał. A zepsuł się jeszcze czujnik, który jest w reduktorze i to jest jedna z niewielu rzeczy elektronicznych w UAZ-ie. I wiozę cały ten reduktor właśnie będzie i ten czujnik, i ten reduktor nowy. Także pokażę też, może będzie na podnośniku UAZ akurat, jeśli nie, no to może na placu gdzieś tam sobie będzie stał albo rozebrany, zobaczymy. No i jeszcze muszę zostawić tą pościel. Aha, bo ja w ogóle zacząłem mówić o tym sprzątaniu generalnym, a nie dokończyłem tego, że właśnie przy okazji tego biorę pościel do prania po prostu. Pościel, wszystkie możliwe kołdry, poduszki i tak dalej. Robimy to na raty, tak żeby można było już przyjmować turystów w tych czystych pokojach, a kolejne się sprzątają, kolejne się biorą. No i tutaj na przykład jest taka sytuacja, że nie ma się gdzie chwycić, tak żeby nie jechać po lodzie, a lód jest naprawdę konkretny. Nawet to, co jest po środku, to jest po prostu lodowisko, chociaż białe, ale lód. No i tutaj sobie jadę oczywiście na reduktorze, na dwójeczce. O, to jest taka sytuacja, że czasem jak się odpali, to licznik nie podskoczy, obrotomierz raczej. A zaraz go zgaszę, odpalę i znowu będzie działał. Natomiast tutaj jest to lodowisko na całej szerokości drogi, także jadę bez gazu. Po prostu opony mają przyczepność, bo są spuszczone, z nich jest powietrze. No tutaj to widać. Nie da się chwycić lewej strony, bo już są drzewa, nie da się chwycić prawej strony, bo jest rów. Na filmie ten rowek się wydaje mały, a w rzeczywistości jest dość duży. No i na przykład tutaj auto już sobie leci na tak zwanych smykach, to znaczy koła się kręcą wolniej niż zaczyna jechać samochód.
Ale tutaj nie wciskam hamulca, nie panikuję. Jadę sobie szerokimi łukami, jeżeli chodzi o zakręty i tutaj już się mogę złapać czegoś. Także no tutaj też można się chwycić boczku. Jest naprawdę ślisko. O, i teraz tutaj jeszcze się zatrzymam, bo jeszcze się da. I tak wygląda cała trasa. Ona się po prostu świeci. Także pojadę sobie tutaj lewą stroną. Oczywiście, gdyby to była wyprawa jakaś offroadowa, puściłbym tu drona, włączyłbym tutaj kamerę, GoPro założyłbym pod kołami, tu miałbym jeden telefon, gdzieś tam drugi, ale ja niestety na takie rzeczy nie mam czasu. Nie mam czasu też na wyprawy, także też czasami się zderzam z kimś, kto przychodzi właśnie do schroniska, ogląda te różne maszyny, które tam stoją, samochody i mówi: kurde, ale fajny kamper, tym to się jeździ pewnie na wyprawy. No i właśnie tutaj jest to, co nazywam zderzeniem światów, że fakt, ja się cieszę, że jeżdżę tymi autami, ale nie mam czasu nimi podróżować, nie mam czasu nimi się bawić, tylko nimi po prostu pracuję, więc to są nasze narzędzia pracy. Także to trochę tak, jakbym podszedł do kierowcy ciężarowego samochodu i powiedział, że ale ma fajnie, bo sobie śpi w namiocie, jakim jest kabina. No. Przypuszczam, że ktoś, kto całe życie w takiej kabinie spędza, to troszkę inaczej to widzi niż ktoś, kto raz na jakiś czas sobie wyskoczy pod namiot czy do jakiegoś, nie wiem, kampera. To są zupełnie dwie różne rzeczy. Także oczywiście życie w górach, tutaj praca w schronisku mnie nauczyła tego, żeby spokojnie zawsze to wytłumaczyć, jeśli mam czas, jeśli nie mam czasu, to jakąś szybką ripostę, która ustawia tą sytuację po prostu. Dlatego, że rozumiem to. <clears throat> Sam jak idę gdzieś w góry, widzę coś, czego nie widziałem wcześniej, jakiś samochód, maszynę, pojazd, na przykład te gąsienicowe takie BV-ki, dwa wagony połączone przegubem. To też jestem ciekawy po prostu, jak to wszystko funkcjonuje. No i tutaj dobrze, że jest się też czego chwycić bokiem, bo tam po prawej stronie znowu też jest niezła ślizgawica. Pokażę może, jak wjadę na ślizgawicę.
Nie, tu jest już dobrze. Chciałem to pokazać, że zahamuję tam w tym miejscu, gdzie było szeroko i było gdzie w razie czego wjechać. I że po prostu zahamuję, żeby pokazać, jak koła się ślizgają po tym lodzie, że nie ma żadnej sterowności, ale jestem mile zaskoczony, bo okazuje się, że sterowność jest całkiem niezła, dlatego że u góry też było zero, tak samo jak tutaj, ale to wszystko było mocno zmrożone, a tutaj już rozmaka i nie jest aż takie śliskie, jak się wydaje, także fajnie. Tutaj jest taki ostatni etap po płytach i już dojeżdżam do Doliny Biłej, ale tutaj też jest tak, że jest taki wąwóz. Na szczęście z prawej, z lewej strony są zrobione rowy, które odprowadzają wodę, ale są głębokie. I jak się w nie wiedzie, żeby się zatrzymać w razie gdyby, to tutaj już jest mniejszy rów, na szczęście nie zdążyłem tego nagrać. Ale chodzi o to, że po prostu te płyty potrafią być bardzo śliskie, a nie ma się tu gdzie zatrzymać. Tak, żeby nie uszkodzić samochodu, bo oczywiście o takim sposobie zatrzymania mówię, nie takim, żeby gdzieś tam wjechać w drzewo, bo to też jest jakiś sposób. No ale mówię o takim sposobie, w którym normalnie się funkcjonuje, jeździ codziennie i nie ginie. Po prostu. Też ostatnio w internecie dość mocno było pokazywane zdjęcie takiego rozbitego samochodu terenowego, który próbował gdzieś tam podjechać pod jakąś górę. Nie pamiętam nazwy, może ktoś napisze w komentarzu, jak ta góra się nazywała. I tam była zmasakrowana całkowicie ta terenówka. Dojechałem do Doliny Biłej, wyłączam reduktor i jadę dalej. Tam była zmasakrowana ta terenówka całkiem. I takie rzeczy dzieją się najczęściej. Oczywiście w momentach zjazdu też, ale moment zjazdu zwykle raczej nie kończy się taką rolką, tylko uderzeniem w coś na końcu trasy. Natomiast takie rolki się bardzo często dzieją przy podjazdach. W momencie, kiedy jedzie się pod górę i właśnie braknie trakcji, samochód zaczyna się obsuwać w dół i nabiera pędu i wtedy trzeba za wszelką cenę utrzymać tą prostą trajektorię jazdy, żeby nie zacząć skręcać na lewo, prawo, dlatego że przy takiej prędkości, jaką się dosyć szybko uzyskuje, postawienie samochodu w poprzek stoku po prostu powoduje jego przewrócenie. No a potem już działają siły fizyki, grawitacja i jest naprawdę taka właśnie konkretna rolka, czyli po prostu dachowanie, bardzo szybkie, bardzo wiele razy. Dobra, dojechałem do pralni, oddaję pranie, odbieram pranie i jadę dalej.
Jadę właśnie przez Szczyrk i tak sobie myślę, że jest już grudzień i tak naprawdę no, nie mamy jeszcze kalendarzowej zimy, ale ja zimę traktuję już od właściwie października i mogę śmiało powiedzieć, że ta zima jest dla nas naprawdę łaskawa. Dlatego, że bardzo często jest tak, że już od tego października jest naprawdę sporo śniegu, ogromne trudności z dojazdem. Naprawdę ogromne trudności. A teraz pokazałem kilka filmów, w których tak naprawdę za każdym razem jakąś metodą dostaję się na górę, jakąś metodą dostarczam ten towar, to zaopatrzenie. Nie ma jakichś wielkich awarii. Nawet jeśli będą, to do tej pory nie było, więc było mi po prostu łatwiej to wszystko ogarnąć. Oczywiście mam sporo nagranych awarii z zeszłych lat, więc jeśli <laughs> okaże się, że ta zima jest aż tak łaskawa, że nie wyposaży nas w awarię żadną, nie zaopatrzy nas w awarię, to po prostu, żeby na tym kanale było ciekawie, pokażę takie dni, w których te awarie się zdarzały, jakie one są i tak dalej. A na razie pokazuję codzienność i zwykłe rzeczy, które dla mnie są całkowicie zwyczajne, a dla wielu osób mogą być czymś zupełnie nowym, ciekawym, może nawet zaskakującym. Co się zepsuło, ale co się zepsuło? Wiem, co się zepsuło. UAZ się zepsuł. No właśnie. Pamiętacie, że na tym filmie jedno z tych kół stało tak mocno skrzywione. I winowajcą jest tutaj ten element tutaj na górze. Powinien wyglądać tak samo jak na dole. Tak? A po prostu jest zerwany. Tracimy ostrość. Jest ostrość. Także tak to sobie tutaj wygląda. Tutaj w tym pracują sworznie.
Nie mam rękawiczek. Tak. No i tutaj nie ma się to na czym po prostu trzymać. Tak, a tutaj jest w ten sposób, to tam jest jeszcze na takich miseczkach, które są tutaj. I tutaj są dwa różne systemy tego. To są już nowe części, które przyszły. I tutaj są takie miseczki śmieszne, które w pierwszej wersji tych ułazów w ogóle były plastikowe. I ten sworzeń normalnie pracuje tutaj w tej miseczce. Pomiędzy tym jest smar, ale to się wyrabia. W tym patencie, który jest tam na samochodzie, to jeszcze były dodatkowe łożyska. W tym patencie tutaj na samochodzie jeszcze są łożyska dodatkowo. Ale te łożyska też się rozleciały. Dlatego przechodzimy tutaj, pan Jacek stwierdził, że jednak przechodzimy na ten system tych miseczek, bo one wbrew pozorom wytrzymywały dłużej. Takie mniej więcej 2-3 miesiące ciągłego jeżdżenia z zaopatrzeniem do góry powodowało, że tyle mniej więcej to wytrzymywało, ale jest łatwiej to wymienić i szybciej dostać. Także ten system z tymi miseczkami, strasznie śmieszny system swoją drogą, no ale co zrobić? Takie to jest auto. No, także ułaziorek jest już leczony. Jest nadzieja, że będzie działał. Tutaj oczywiście przy okazji tej wymiany całe do wymiany są różne elementy, co tylko trzeba, to jest wymieniane, smarowane i tak dalej. To jeszcze jak jest łaziorek na podnośniku, to można sobie tutaj zajrzeć pod niego. Spod spodu to auto jest w całkiem fajnym stanie, natomiast jest do remontu już blacharka. Niestety wiemy o tym, dlatego właśnie zostały kupione te dwa ułazy, bo tutaj niestety już warunki atmosferyczne zrobiły swoje. I jak się tego nie zrobi, to ten samochód się po prostu zacznie sypać. Także tutaj będą porobione też różne wycieki.
Dobra. A ja nie mam więcej czasu, jadę dalej. Robię zakupy i wracam na górę, bo mam dzisiaj jeszcze sporo do zrobienia. Żegnam się z UAZ-em, mam nadzieję, że wnet do nas wróci, jeszcze trochę powozi, bo do wiosny jeszcze będzie jeździł, a na wiosnę remont i wymiana z tym nowszym białym. Biały dostanie trochę większe koła, bagażnik, zderzak i będzie już jeździł. No a ten do remontu. No tutaj też fajnie widać, ile ten samochód jest podniesiony, bo on tak. Od oryginału UAZ się podnosi tutaj na takich podkładkach. Tutaj są podniesione o dwie. Dodatkowo wymienia się te cybanty, one są wtedy dłuższe i już jest lift zawieszenia. Do tego amortyzator i już jest zawieszenie podniesione. Także tak to śmiesznie wygląda. A ten samochód jeszcze dodatkowo jest podniesiony tutaj na takich poduszkach, które podnoszą budę ponad ramę.
Zgasiłem ci w patrolu światełka, żebyś nie zapomniał sobie ich zapalić później.
Mogę z panem wrzucić?
Pewnie, że może.
Jezu, to jest najlepszy człowiek no, jak pana zareklamuje, to co?
<laughs> Najlepsza firma, ratuj się kto może.
Nie, to jest po prostu człowiek, który... To jest człowiek, który się po prostu podjął tego samochodu.
<laughs>
No i to jest chwała za to.
Jego wierny giermek pies. <laughs>
<laughs> Psinka też to wszystko dzielnie znosi bardzo. Takiego ułaza na placu tyle razy widzieć, to naprawdę szok. Nie, Psinko? Tak, dobra. Lecę, bo nie ma co. <laughs> Biorę cię ze sobą. Jedziesz? Biorę, bo nie ma co. Jadę, bo nie ma co tutaj już dalej gadać. Trzymaj się, piesku. Do zobaczenia. Dobra, lecimy dalej. Zakupy ogarniam. I dzisiaj mam do ogarnięcia jeszcze, jak wrócę, to mam do ogarnięcia jeszcze papiery, dokumenty techniczne, tam związane z wodami polskimi, związane z ochroną środowiska, różnych tych dokumentów jest do wypełnienia sporo. Także sprawozdania roczne teraz już w grudniu. Jest tego cała masa, także jest co robić. Jadę jeszcze, mam dwie hurtownie do ogarnięcia i wracam na górę.